Cześć, witajcie moi drodzy. Witam was serdecznie na kanale Autosave, tym razem w grze Death Howl, czyli, o, tutaj coś zablokowałem, czyli martwe wycie. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, można powiedzieć, bo jest to połączenie gry karcianej oraz soulslike w interesującym świecie. Ale chciałbym wam pokazać tutaj co nieco więcej. Jednak zanim zacznę, serdecznie zapraszam was do zostawienia subskrypcji na kanale, zostawienia łapki w górę oraz zostawienia komentarza, jeżeli odcinek wam się podoba. Dajcie znać, czy ta gra jest grą dla was i czy jest czymś, co chcielibyście sprawdzić. Ja ogrywam wersję demo dostępną na Steamie. Wszystkie linki znajdziecie poniżej w opisie. Rozpocznijmy sobie nową grę. Gra jest po angielsku, więc będę co nieco tłumaczyć. 6000 lat przed naszą erą, południowa Skandynawia. Mój synu, nie pozwolę ci, nie pozwolę śmierci ciebie zabrać. Czekaj na mnie w świecie duchów. Znajdę cię. No i jesteśmy. Nasza główna bohaterka z porożem jelenia na plecach. Czy to jest świat duchów? Nie ma teraz powrotu i zawracania. Olwi tu jest, a potrzebuje mnie. Co to jest za dziwne światło? Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Wchodzisz do mojej domeny nieproszona. Kto tam jest? Nikogo nie widzę. Nie musisz mnie widzieć, żebyś wiedziała, że nie możesz przede mną uciec. Ten głos mówi bezpośrednio do mojego umysłu. Jak tak może być? Jak to działa? No i mam pierwszą interakcję. Wchodzimy dalej. No coś ewidentnie się złego zadziało. Straciłaś go. Jest za późno. Kto tam jest? Wracaj do swojego świata. Nie. Muszę go znaleźć. Czyli ewidentnie, no, główna bohaterka szuka syna w świecie duchów, który niestety, no podejrzewam, że zmarł. Olwi? Olwi, kochanie, to ja. Duchu lasu, proszę cię, nie zabieraj go ode mnie. Zakładam, że to jest jej syn, a to może jest jej mąż, który nie wiem, zmarli na polowaniu, są to czasy prehistoryczne. Czekaj, proszę, nie odchodź.
No jesteśmy, słuchajcie, całe poruszanie się postacią jest to poruszanie myszką i poruszanie się po świecie gry. Jeszcze nie mamy zbyt wielu rzeczy odblokowanych, więc musimy najpierw przejść troszeczkę dalej. Ale czeka nas tutaj pierwsza walka, moi drodzy. Gdzie poszedłeś? Czeka nas pierwsza walka z dzikiem. Schodź z mojej drogi, kreaturo. No i dobra, zaczynamy. Zaczynamy. To jest walka, której nie możemy w żaden sposób uniknąć. Zresztą niewielu walk tutaj, z tego co zdążyłem zauważyć, da się uniknąć. To, co ja bym chciał na pewno zrobić, to myślę, że zmniejszyć dystans i atakować przeciwnika bezpośrednio. No i tak, mamy karty. Standardowo, jak w każdej karciance, mamy koszt karty, mamy to, co karta robi, mamy odrzucanie kart, mamy efekty, które po odrzuceniu karty, czyli na przykład wyrzucenie kamienia, powoduje, że musimy odrzucić jedną kartę. I tutaj drugą kartę sprint, jeżeli tą kartę odrzucimy za pomocą kamienia, to otrzymamy dodatkową kartę. Czyli mamy tutaj takie różne synergie, które pozwalają nam działać w tej grze. Po prawej na górze punkty życia, mamy aktualnie 20 punktów życia. Nie wiem, czy jest jakiś sposób leczenia się poza ogniskami standardowymi i na samej górze mamy tytułowe Death Howl, czyli martwe wycie. Są to, z tego co zdążyłem się zorientować, dusze, tak jak w Dark Soulsach możemy znaleźć. To, co prawda, też nie leci z każdego przeciwnika, więc jeszcze nie do końca wiem, jak to działa. Po prawej stronie mamy nasze punkty akcji, wydanie punktu akcji, albo jest to wydanie karty, która ma odpowiedni koszt, albo poruszenie się, tak możecie zobaczyć po prawej stronie, że jeżeli się poruszam, to wtedy te punkty też zmniejszamy. Przeciwnik ma wykrzyknik nad głową, to znaczy, że w tym miejscu, gdzie stoję, ten przeciwnik mnie najprawdopodobniej, <laughs> znaczy na pewno zaatakuje za największe możliwe obrażenia. W tym przypadku ten dzik atakuje za 5 teraz, więc to, co ja muszę zrobić, to spróbowałbym sobie zrobić w ten sposób, że rzucę w niego kamieniem. Raz, za 2 punkty życia. Odrzucę sobie sprint i dostałem quick strike. No, niewiele mi się to przyda. Rzucę jeszcze raz, zrobię dokładnie to samo. Rzucam jeszcze raz kamieniem i odrzucę może quick strike, szybki atak. I mam jeszcze 3 punkty. Ja wydam te punkty na to, żeby przesunąć się od dzika jak najdalej, żeby on nie miał mnie w linii wzroku na ten super swój atak. Jeżeli on zbliży się do mnie, także znowu będzie miał mnie w linii wzroku, to będzie w stanie mnie zaatakować. Zakończymy turę, poczekajmy, co przeciwnik zrobi.
Po prostu się ruszył i tyle. Okej, mi to jak najbardziej pasuje, ma jeszcze 3 punkty życia. Ja mogę zmniejszyć dystans, użyć najsilniejszy atak, jaki mam, który kosztuje co prawda bardzo dużo, ale mogę zmniejszyć ten atak, jeżeli mam obronę na sobie, czyli jeżeli wrzucę sobie 2 punkty bloku, to wtedy ta karta będzie kosztować jeden punkt, jeżeli się nie mylę. Ale to nie jest teraz konieczne, bo ja tym atakiem wykończę dzika. No jest. Czuję się dziwnie, jakbym przyciągnęła jego umierający oddech. O nie, gdzie on poszedł? Olwi. No i znowu wracamy do poszukiwania. Będziesz go traciła. Death Howl wydaje się grą bardzo, bardzo emocjonującą. Niewątpliwie. Jest to gra, która, myślę, może swoją narracją spowodować odrobinę łez <laughs> w przyszłości. No i tak, zobaczcie, jest martwy łoś. Martwy łoś, biedne zwierzę musiało być przepiękne, martwy łoś. I to jest taki tutorial właściwie, który pokazuje nam, jak będzie działać tutaj to miejsce odrodzenia, to ognisko. Zobaczmy. Nie pamiętam, jak się te ogniska nazywają, zaraz zobaczę, ale tak czy siak, mamy 20 punktów życia, mamy jeden ten punkt Death Howl. Tutaj w ogóle mamy jakieś ulepszenie, które za każdym razem jak zużywam te punkty, to to ulepszenie rośnie. Jak to działa, nie wiem, aż tak daleko nie dotarłem. Użyjemy sobie tego ogniska. No i proszę, i wskrzesiliśmy w ten sposób łosia. Mam nadzieję, że to jest łoś albo renifer, trudno mi rzec. Chyba renifer. Dziękuję ci, mała podróżniczko. Byłeś martwy przed chwilą, co się stało? Przebudziłaś kamienie. Święty Gaj wypuścił z siebie ten martwe, jak to się nazywało? No ten wyk, ten krzyk, który przyjęłaś wcześniej w siebie. Wzbudził do życia każde zwierzę w tym świecie duchów. Spójrz naokoło siebie. No jest, i dzik wrócił do żywych, dzik wrócił do żywych. Czego tu szukasz? Szukasz kogoś? Dwie łanie przeszedły tędy kilka chwil temu. Stag to jest chyba jeleń po prostu i ciele.
Bardzo mi przykro. Nie zauważyłem zbyt wiele rzeczy w ostatnim czasie. W takim razie ja muszę udać się w moim kierunku, do którego zmierzam. Dziękuję, że przywróciłaś moje zmysły z powrotem. Nic tutaj nie jest takie, na jakie wygląda. Łatwo się zgubić. No i zniknął. No i w ten sposób odblokowaliśmy mapę. No i cała mapa. Muszę przyznać w ogóle, że udźwiękowienie tej gry jest naprawdę ładne. Czuć każde przejście menu, każdy element ewidentnie czuć. No i teraz mamy do wyboru. Możemy pójść sobie w kilka różnych kierunków. Jest tutaj otwarty świat, możemy robić dowolnie to, na co mamy właściwie ochotę. Ja zrobię tak samo, jak zrobiłem za pierwszym razem mojej wędrówki. Widzę, że też jest fast travel tutaj, też bardzo fajnie, bo ułatwi przechodzenie poszczególnych elementów. Pozbędę się, na początku poszedłem tutaj bezpośrednio, mamy oznaczone duchy w ten sposób, albo mamy starsze duchy, no takich mini bossów zakładam. Spróbujmy sobie tych najbliższych pokonać, te najbliższe duchy obok nas, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Tutaj w ogóle jakaś wiewiórka była, zostawiła orzeszek. O właśnie, i widzimy miejsce do walki. Jeżeli ja wejdę w te pola, no to walka się rozpocznie. No i mam dwóch przeciwników, mam dzika oraz mam ptaka czarnego, trudno rzec, cóż to jest za ptak, który bez skrzydeł. Sorrowing to jest bardziej uczucie, no jak to się tłumaczy, nie przygnębienie, tylko uczucie po stracie kogoś bliskiego, jakbyście mogli napisać mi w komentarzu, jakie to było słowo. I Grim Snout, też nie wiem, jak to przetłumaczyć, Grim Snout. Mamy również liczbę ruchów, które może wykonać przeciwnik. Tutaj te 3, tutaj 2. Zacznę sobie od ptaka, czyli zacznę sobie od tego miejsca w samym rogu i rozpoczniemy w ten sposób rozgrywkę. Czy mam sprint? Mam sprint. Dobrze by było wykorzystać ten sprint, czyli dwa pola, tylko wykorzystując jedno przejście, jedną akcję i zaczynam go atakować, myślę. Zaczynam go atakować, quick strike, raz oraz rzut kamieniem. Pozbywam się jednej zbroi, drugą zbroję nakładam na siebie i myślę, że to by było na tyle. Mamy 3 zbroi, ten przeciwnik raczej nie powinien mi zrobić już żadnego problemu, chociaż to jest teraz jego trudniejszy atak, więc może być różnie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzik się przesuwa, nie boli mnie to. Za 3, o kurczę, podwójny atak, za 6 łącznie, no nie fajnie. Ale dobra, zostały 2 punkty życia, rzucam kamyczkiem, pięknie. Wyrzucam w takim wypadku, myślę, Co ja bym mógł wyrzucić? Wyrzućmy sprint, może coś fajnego dostanę. No niestety, nic fajnego. Quick strike tylko dostałem. To, co ja bym chciał zrobić, no on się przesunie do mnie, 3 pola jest w stanie przejść, więc bez problemu do mnie podejdzie. Ja bym się może przesunął na blisko do niego, co prawda to mnie będzie troszeczkę kosztować. Mogę zacząć na dobrą sprawę od rzutu kamieniem. Zobaczmy, jak to podziała. 2 punkty życia. Wyrzucam sobie jeden quick strike. Przesunę się do przeciwnika. Nie będę go przesuwał, bo on wtedy zada mi po prostu większe obrażenia. Jeżeli bym wykorzystał quick strike, to przesunę przeciwnika o 2 pola. Tylko za jeden punkt obrażeń. Myślę, że nie ma sensu. Mniej mi zada obrażeń, jeżeli zostawię go tutaj, gdzie jest. No chyba że sam się przesunie, bo tak też może być. No właśnie, 2 punkty mi zadał. Tak to by mi bodajże zadał 5 chyba. Więc trzeba rzeczywiście z tym uważać. Dobrze, ile on ma punktów życia? 5. No to jeszcze go tutaj nie pokonam z tego, co widzę. Mógłbym 4. Spróbujmy zwykłym atakiem najpierw go zaatakować. Spróbujmy rzucić w niego kamieniem. Mam jeszcze... Aha, i tutaj muszę odrzucić jakiś quick strike odrzucimy. 2 punkty życia mu zostały. O, nie będę w stanie niestety go dotrzeć do niego. On może się przesunąć 3. Raz, dwa, trzy. Ja się przesunę tutaj w to miejsce i czekam do następnej tury. On nie będzie mnie w stanie zaatakować. W następnej turze ja go no już rozwalam, już go pokonuję. I myślę, że go nawet rozwalę kamyczkiem rzuconym. Straciłem 5 punktów życia. A dlaczego ja mam tutaj jeszcze opcję? A, no po prostu. No i dobrze, okej. Dostałem nawet jeszcze jakieś przedmioty z nich. I teraz słuchajcie, czuję, czuję potężną energię dochodzącą z tego przedmiotu. Może mogę go użyć, żeby stworzyć amulet, żeby się chronić, albo broń. Nie mogę pokonać tych duchów, po prostu rzucając w nie kamieniami. No i teraz po kliknięciu C jestem w stanie, tutaj mamy następne właściwie menu, które nam się pojawiło, tworzyć karty. I to jest, myślę, jedna z głównych mechanik tej gry, że jesteśmy w stanie modyfikować ten deck, którym gramy, w taki bardzo rzeczywiście sposób, powiedziałbym, otwarty i wolny, że nie jesteśmy zobowiązani przechodzić tak jak w roguelike'ach, w karciankach mamy, że musimy przejść jakąś liczbę walk, jakieś poszczególne pokoje, sklepy i tak dalej. Tutaj jesteśmy tylko ograniczeni do tego, co znajdziemy na swojej drodze. No i tak, tutaj możemy sobie ładować manę, 2 punkty dystansowo, na daleki range, na daleki obszar ataku, albo na blisko 3 damage'a. Ha.
Które ja bym chciał? Droga jest ta karta. Wezmę sobie łuk. Bezpieczniejsza i tańsza. Myślę, że jak najbardziej. Weźmy sobie łuk. Bardzo podoba mi się styl graficzny tej gry, naprawdę prześliczny jest. No i to by było na tyle, co możemy stworzyć. Tutaj są jeszcze jakieś zablokowane opcje. Tutaj mamy wszystkie materiały, które pozbieraliśmy w ziemi aktualnej. Mam jeden patyk oraz jedno pióro tego smutku oraz tutaj jeszcze jest coś do znalezienia. Świńska buzia. Coś tu się zmieniło, nie wiem co, coś tu się pokazało. Trudno powiedzieć, ale dobrze, spróbujmy w takim razie się cofnąć do tego punktu odrodzenia. Użyjmy sobie to jeszcze... A nie, nie użyjemy, bo nie mam punktów. Myślałem, że dostałem... A, ale i tak mogę, widzę. Aha, czyli mogę się uleczyć, ale poza uleczeniem nic mi to nie daje oraz przeciwnicy w tym miejscu się odrodzili. Ale nie, zwróćcie uwagę, że nie mają kropeczki w sobie, to znaczy, że już ich wcześniej pokonaliśmy. Chodźmy sobie w takim razie może na południe, bo chciałbym dotrzeć do tego gniazda, które tutaj jest. Nie do końca wiem, co to gniazdo powoduje, co to gniazdo robi, co ja tam znajdę ciekawego. Co to za przeciwnik jest? Dzik. No dobra, akurat z dzikiem to na luzie. Tylko tutaj mam, zwróćcie uwagę, zablokowane pola, nie jestem w stanie do tego dzika się zupełnie dostać. Zacznijmy sobie tutaj z tego miejsca i ja bym może po prostu nałożył na siebie obronę. Mogę rzucać? No nie mogę rzucać. No i to by było na tyle, no kończymy. Niech ten dzik się zbliży, no właśnie, niech się dzik zbliży. No i teraz, czy mam mój łuk? Nie mam niestety mojego łuku. Czy ja mam obronę, czy się zresetowała? Zresetowała się, czyli obrona, ojojoj, czyli obrona rzeczywiście się resetuje, moja ta defensywa, którą buduję, nie mogę jej budować przez kilka tur, mogę budować ją tylko jednorazowo. No i dobrze, co byśmy tutaj w takim razie zrobili? Rzućmy sobie kamyczkiem i to w pierwszej kolejności. Odrzućmy block of wood, żeby mieć dodatkową obronę. On się może przesunąć 3 pola, czyli ja tutaj właściwie nie jestem bezpieczny praktycznie nigdzie. Tutaj byłbym chyba bezpieczny, nie? Raz, dwa, nie, też nie. 3 pola się przesunie. Bezpieczny nie jestem. To, co mogę zrobić, to mógłbym sobie do niego tutaj podejść. O! I jeżeli ja wykorzystam sobie najpierw Quick Strike, chyba to powinno się to udać. O Jezu, o dwa go przesunąłem. O kurczę, no to nie, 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 to nie tutaj nie o to chodziło. Ale dzięki temu jestem bezpieczny w miarę, bo on raz, dwa, trzy, on nie będzie w stanie tutaj do mnie zupełnie dotrzeć. Ja się przesunę może w to miejsce i zakończę turę.
Dzik będzie musiał się delikatnie do mnie zbliżyć, ale nie będzie w stanie mnie zupełnie zaatakować i o to właśnie chodziło. Mamy łuk, słuchajcie. Mamy łuk, on ma 4 punkty życia. Wykorzystajmy sobie może... Mam kamień najpierw? Mam. Dobra, ląduje kamień. Pyk. Super. Odrzucam sobie sprint. I strzelam do niego z łuku. To go zabije i ja zyskam jeszcze manę. Nie do końca wiem jeszcze, jak ta mana działa. Pokaże się? No nie pokazało się, ale dostałem za to dodatkowy punkcik. Dostałem punkcik, ten Death Howl tytułowy, do ulepszania swojej postaci. Tutaj właśnie nigdzie jeszcze nie jest właśnie opisane, mamy tutaj questy, jak ktoś ma ochotę, to może sobie przeczytać. Nigdzie nie jest opisane, co te punkty mi tutaj dają. Tu jest w ogóle jeszcze druga strona, nie zauważyłem jej wcześniej. Dwa kroki do przodu. Przesuń się o 2 punkty, o dwie kratki oraz dobierz kartę. Dwie karty, przepraszam. Okej. Czy coś jeszcze? No chyba nie. Tu chyba po prostu mogę więcej kart stworzyć tego samego typu. Fajnie by było może stworzyć, ile ja mam na przykład quick strike'ów? 3. Czy jest jakiś limit tych kart, jaki mogę mieć? Chyba tak, chyba tutaj jest opisany ten limit. Pod kartą, tak jak widzicie te kropki, to albo to ile tych kart mam, albo jeszcze raz quick strike kliknijmy sobie. A nie, to ile ich mam, bo się te kropki po prostu tutaj w tym miejscu ładują. Ok, czyli tutaj niewiele więcej zrobię. Wejdźmy sobie, tak żeby nie wyjść do przeciwników. Tu widzę jakiś nowy rodzaj przeciwnika jest, ale tylko jeden. A nie, jest jeszcze jakaś... <gasps> O kurde. No to to miejsce wygląda przepotężnie, wiecie co? Nie wiem, czy ja sobie tutaj dam radę, ale dobrze, zobaczymy sobie, jak działa mechanika śmierci, jeżeli się nie uda mi pokonać tych przeciwników, tych sów oraz tego ślimaka. No i tak, ślimak nie może być ruszony przez inne postacie. Zostawia toksyczny ślad za sobą oraz dostaje blok, jeżeli <laughs> dostaje blok, jeżeli zostaje zaatakowany. O kurczę. To jest grube. To jest grube. W razie czego mogę zawsze uciec. Też nie wiem, jak to działa, też możemy w razie czego spróbować. Dobra, rozpocznijmy sobie w takim razie. Weźmy sobie, ile on ma życia? 5 życia ma. Rzucamy w takim razie raz kamieniem, sprint poproszę. Drugi raz kamieniem, super. I od razu tego pierwszego przeciwnika się pozbywam. O nie, nie to kliknąłem. <laughs> O nie. Dobra, i tak ten przeciwnik pada, luzik. Po prostu go przesunę zwykłym atakiem. Dobra, mamy 2 punkty już. Ale chciałem w niego strzelić z łuku. Dobra, koniec mojej tury. Co się wydarzy? Jak to będzie teraz działać? Widzę, że ten przeciwnik się odsuwa i nakłada na mnie jakieś debuffy.
No kurczę, to może być nieprzyjemne. Jak to działa? Exhaust. Usuń tą kartę z bitwy, czyli jak ją użyję, to usuwam ją z bitwy. No i co? Dlaczego to jest złe? Mi to wygląda na to, że to jest, jak rzucam kamieniami, to wygląda mi na to, że to jest całkiem niezłe, bym nawet powiedział. Ale może się mylę, no trudno mi rzec. Dobra. Czy jest sens, żebym się zbliżał do tego przeciwnika? Nie wiem. Chyba nie. Chyba nie. Czy ja mogę to użyć? O, użyłem. No i co? I co mi to dało? Po prostu to jest taka zaślepka. W Slay the Spire również były takie karty, które przeciwnicy nam dawali do ręki, że nie byliśmy po prostu w stanie dobierać swoich kart i byliśmy w stanie dobierać tylko ich karty, co kończyło się dla nas no, z pewnością nieprzyjemnie. Dobrze, zakończmy sobie w takim razie turę. Ja spróbuję uciec od tego slime'a. Jak on się tutaj troszeczkę do mnie przesunie. No niestety ten trail zostawił. Kurde, nie pomyślałem o tym. Rzućmy sobie kamieniem najpierw w niego. Sacrifice. I tutaj dzięki temu ja dobiorę kartę. Okej, no to mi pasuje jak najbardziej. Rzućmy sobie. O, 5! 5 obrony dostaję. O kurcze. Co to są za wartości srogie? No grubo, powiem szczerze. No to nieładnie, nieładnie zagrał. Dobra, zrobię sobie tak. Nałożę sobie obronę dodatkową, zbliżę się jeden raz i przesunę. A, nie mogę go przesunąć. A, no właśnie, nie mogę go przesunąć, czyli to mi nie wchodzi w grę. Muszę pamiętać o tym na przyszłość. Chciałem go przesunąć na ten trail. A, ale widzę, że traile nie działają na przeciwników ogólnie, tylko pewnie na mnie działają. Za ile mnie zaatakuje? Za jeden. O, jeszcze trucizna na mnie nakłada. O kurczę. Na dwie tury. Niedobrze, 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 to z pewnością. To, co mogę zrobić? Mogę się przesunąć może w to miejsce. Czy mam kamienie do rzucania? Nie mam kamieni do rzucania, ale myślę, że możemy zacząć atakować po prostu z łuku w tego przeciwnika. Mam jeszcze tutaj dwa punkty akcji. To, co mógłbym zrobić, to właściwie niewiele na dobrą sprawę zrobię. Użyję sobie sprint i po prostu ucieknę stąd. No i zostawmy to w tej formie. No ten przeciwnik, widzę, jest tak napisany, że się za każdym razem cofa i cofa i cofa i cofa. Dobra, poproszę, kurde, żeby ta truta mnie nie zabiła. Poproszę ataki nie obszarowe, tylko ataki. O, właśnie, bo on traci tutaj ten blok po jednej turze, czyli rzeczywiście warto go zaatakować.
Tutaj odrzucamy kartę, żeby wziąć sobie następną i <laughs> następny Mind Glare trafił się. On teraz dostanie blok, ale ten blok mu zniknie w następnej turze, więc super. O to właśnie chodzi. Ja go nie będę teraz atakować. Ja bym sobie użył po prostu tą kartę, bo ona chyba nic mi nie robi, tak mi się wydaje. Ile on ma ruchu? Dwa ruchu, raz, dwa. Jeszcze jeden się muszę tutaj przesunąć, przesuniemy się bliżej sowy. No i kończymy turę. Pozwólmy tutaj ślimakowi stracić swój blok i dzięki temu ja będę w stanie już pozbyć się go tutaj bez raczej, myślę, żadnego problemu. Pięknie. Odrzucamy sobie jeden Mind Glare. Super. No i to, co ja teraz muszę zrobić, to myślę, że wyjścia nie ma. Muszę użyć sobie dodatkowo blok. A, ale nie stać mnie na to, żeby się przesunąć, kurczę. No i co? Jak wejdę w to, to co się stanie? Po prostu jedno obrażenie. I podejrzewam, że turę jeszcze jedną poczekam i jeszcze jedno obrażenie otrzymam. Tak zakładam. Zobaczmy. A nie. Dobrze. No to świetnie, fajnie wyszło. Atakuję przeciwnika. Jeden punkt życia mu został. Czy ja go trafię? Nie trafię go niestety. To, co mogę w tym miejscu, myślę, zrobić, to przesunąć się jeden punkt do przodu i zaatakować przeciwnika już zwykłym kamieniem. No i po przeciwniku. Super, udało się, czyli nie było to aż takie przepotężne, jak myślałem, że będzie. Zobaczmy, czym jest gniazdo. Cóż to jest za miejsce i co ja... Aha, czyli tutaj dostajemy po prostu dodatkowe elementy, które pozwalają nam rozbudowywać naszą talię kart. Oraz odblokowaliśmy, widzę, następną kolekcję kart. Zaczarowana broń, ściągnij skórę, ugryzienie komara oraz distraction, czyli odwrócenie uwagi. Bardzo, bardzo ciekawe, podobają mi się te nazwy kart, podoba mi się styl artystyczny, w którym jest ta gra. Gameplay, nie moje klimaty, ale myślę, że na pewno gra znajdzie swoją niszę. Na 100% myślę, że znajdzie swoją niszę. Ale słuchajcie, to by było z mojej strony na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Myślę, że taka króciutka pokazówka jest wystarczająca, żeby przedstawić ogólnie rzecz biorąc, czym ta gra jest, na czym ta gra polega. Jeszcze tutaj widzę ogólnie, że można sobie dodatkowe jakieś elementy z mapy zbierać. Tutaj też coś jest do wykopania z ziemi, czyli te znajdźki wszystkie są poukrywane i trzeba obserwować tak jak w grach przygodowych właściwie całą mapę, gdzieś coś można wyciągnąć. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Zostawcie, przypominam o zostawieniu subskrypcji, przypominam o zostawieniu łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, czy ta gra jest dla Was, czy to jest coś, co Wy chcielibyście wypróbować i czy to jest coś, co przykuło Waszą uwagę. Ale myślę, że to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i cześć, do następnego.